Cześć, tu Natalia.
I hop, asystent.
<laughs> Asystent. E, dzisiaj przychodzę do Was z premierą Vegas. Zdrapiemy to na szybciutko, bo już jest godzina dziewiętnasta. Jeszcze muszę w międzyczasie to troszeczkę może obrobić, albo i nie. Zobaczymy, czy będzie mi się chciało i wrzucić.
No szybko, szybko.
<laughs> Także drapiemy. Zdrapeczka z numerem czterdzieści osiem. Jest tak, garnek, garnek. O, pierwsza i wygrana. <laughs> I garnek, super. Mamy koniczynkę, koniczynkę i koniczynkę.
Wow.
<laughs> Ale fajnie. Podkowa, podkowa i pod...
Co?
podkowa. Wow. Brylant, brylant.
Co?
<laughs> Pierwsza zdrapka, jaką wziąłam. Mam ich sześć i zobaczcie, wygrana. Ale się cieszę. Tutaj szukamy osiemnastki, mamy osiemnaście.
Wow.
osiemnaście. I kolejne osiemnaście.
Co? I teraz tu też oś... Co?
<laughs> O Jezu, jaka fajna premiera. I tu jest osiemnaście.
Wow, ale ładna.
pięć, dziesięć, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści, czterdzieści pięć i pięćdziesiąt złotych. Ale fajnie.
Za pięć złotych?
No za pięć złotych, ale się cieszę, mega. No takie premiery to ja lubię.
No, bardzo ładnie.
Ale się cieszę. <laughs> Super. Dobra, mam czterdzieści siedem zdrapeczkę teraz numer. I tutaj tak samo szukamy. I jest co? Koniczyna, koniczyna i dzwonek. Księżyc, księżyc i wiśnia. Winogronko i kufer. Pomarańcza i garnek. Szukamy siedemnastki, mój numer. A mamy dwadzieścia dwa, jeden. Jest siedemnaście.
Jest pięć.
Jest pięć. <laughs> Jest czwórka i szesnastka. I tu już więcej nie ma. Więc kolejny piątek wpada, ale się cieszę.
Fajna, fajna zdrapeczka, no.
O, J J. Więc już mamy pięćdziesiąt pięć złotych na wydanych trzydzieści.
Druga na, wygrana.
Już jest super plus. Ale się cieszę. Tu jest czterdzieści sześć, no to ta pewnie będzie pusta, no bo tyle pod rząd na pewno nie wygrywa.
Premierka.
dwadzieścia jeden, trzynaście, osiemnaście, dwadzieścia dwa i szesnaście. I tu mamy podkowę, koniczynkę, złoto słoneczko, podkowa arbuz, garnek i cytrynka. No ta jest pusta, ale to nic. Ale fajnie, ale się cieszę. <laughs> Zdrapeczka z numerem siedemnaście. I tu jest garnek, cytrynka, gwiazda, dzwoneczek, trofeum słoneczko, banan i koniczynka. Szukamy siódemki i mamy szósteczkę, dwadzieścia trzy, dziewięć, dwadzieścia osiem i dwadzieścia, więc pusta. Ostatnie dwie z numerem jeden i trzy. Najpierw trójeczka. I tu mamy dzwoneczek i brylant, brylant i puchar, winogronko i arbuz, kufer, kufer i garnek. Szukamy dwójki. Mamy trzynaście, dwadzieścia dziewięć, siedemnaście, dwadzieścia jeden. Mamy dwójkę.
A ile jest pod dwójką?
<laughs> Dycha, ale fajnie.
Uuu.
O Jezu, jak ja bym chciała. Dzisiaj Sylwester, ostatni dzień w roku. Może cały rok będzie taki szczęśliwy. Daj Boże.
Mhm.
I z numerem jeden mamy tak, podkowę, podkowę i pomarańczkę. Wiśnie i gwiazdeczkę, banan i puchar, klucz i kufer. Szukamy dwadzieścia dziewięć, a mamy dwa, siedemnaście, dwadzieścia siedem, sześć i trzynaście. Także pusto, więc mamy trzy na trzy, trzy przegrane i trzy wygrane. Ale jak?
Podsumowanie, no.
<laughs> pięćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć złotych na, na wkład trzydziestu. Ale super szczęśliwa wygrana.
Bardzo ładnie. Mhm.
<laughs> Także no co, my dzisiaj będziemy pili za wasze szczęście. Pochwalę wam się, że szampan mamy taki.
Upijemy się nim.
Upijemy się nim, bo po prostu nie lubimy tego zwykłego, ale spokojnie, mocniejszy alkohol też posiadamy.
<laughs>
Więc będziemy pić wasze zdrowie. Wszystkiego dobrego w nowym roku wam życzymy. Zdrówka, dużo wygranych, miłości przede wszystkim, dużo miłości i spełnienia marzeń.
Dużo wygranych.
Wszystkiego dobrego, kochani. Trzymajcie się, buziaczki, pa pa!
Pozdrawiamy, pa pa.